Siemano, i skończyło się to dobre. <laughs> Pali śniegiem, zobaczcie jaki bałwan. Pchamy trzydzieści cztery stopnie z pompy ciepła, już się przygotowuję do defrostu. Ale jak w takich warunkach, przy takich temperaturach, słuchajcie, jak to realnie wygląda. Bo tak jak to to trzydzieści cztery, to mniej więcej sobie leci na grzejniki teraz. Jest wystarczająco przy tej temperaturze plus minus zero stopni. Idę szybciej, bo mam trzy minuty. Dłuższą shortsu mnie wrzucają. Także jak to sobie leci, słuchajcie. O, zobaczcie, tak na szybko, żeby było. tysiąc siedemset osiemdziesiąt watów pobiera, a generuje nam, słuchajcie, już teraz cztery pięćdziesiąt jeden, cztery czterdzieści cztery. Zawalony wymiennik, normalnie masakryczny. Także cztery sześćdziesiąt kilowata generuje, tysiąc siedemset siedemdziesiąt dziewięć pobiera. Przed samym defrostem. Tutaj sobie tak to leci. Ładnie. I jeszcze dodatkowo zaraz policzymy, ile to było w ogóle. E, o, tak wygląda. Co idzie na dom. trzydzieści cztery, widzicie, idzie na dom. Bardzo ładnie. I nie ma z tym problemu. Także mamy tysiąc siedemset pięćdziesiąt policzmy. I cztery i pół kilowata. No i mamy wynik. Taka, że tak powiem, brutalna prawda już w najgorszym, jakim może być, e, <laughs> nastawieniu na tą pogodę. dwa i pół kilowata, e, dwa i pół C O P, dwa i pół. Czyli z jednego kilowata energii wyciągamy dwa i pół kilowata, słuchajcie, ciepła. A widzieliście, jaki jest wymiennik zawalony, także tam już przepływu powietrza nie ma żadnego, a jednak to cały czas sobie śmiga. A po defroście będzie sobie zużycie podobne, ale tutaj będzie wtedy około sześciu kilowatów i wtedy będziemy mieć trzy i pół C O P. Także trzeba liczyć średni z miesiąca, a najlepiej z roku. Ja liczę roczny i to jest najważniejszy, miesięczny w międzyczasie. Ale to jest właśnie, to jest najgorsza pora dla pomp ciepła, właśnie taki śnieg, e, zero, jak przyjdą mrozy, spadnie wilgotność i wtedy trzymamy się na trójeczce, przy minus pięciu nawet bez żadnego problemu, co będę wrzucał wam na bieżąco, także leci, kręci się, niech się rozmraża i lecimy dalej. A ta pompa fajna, bo trzy minuty trwa cały defrost, od wejścia w niego do wyjścia, a nie tylko to samo rozmrażanie, także super sprawa.